Franek, Twoja historia jest niesamowita, bo w wieku osiemnastu lat y, usłyszałeś wyrok, tak można to nazwać, nowotwór złośliwy.
Mm.
E, Z tego co wiem, to najpierw się faktycznie załamałeś, ale potem bardzo szybko podniosłeś. To co się stało, że faktycznie, co Ci dało siłę w tamtym czasie?
Wiesz co, no ja stwierdziłem po prostu, że... Bo mi się wszystkie plany posypały, bo ja w ogóle miałem iść do y, Wyższej Szkoły Oficerskiej, to się teraz nazywa Akademia Wojsk Lądowych, którą a, skończyłem tak naprawdę, tylko po cywilnemu, a chciałem iść jakby tam jako wojskowy, bo tutaj można było jakby dwie ścieżki obrać, że właśnie i cywilnie, i, i wojskowo.
Mhm.
Chciałem właśnie zostać wojskowym, chciałem gdzieś tam później, kurde, komandosem, wiesz jak to jest, dziecięce marzenia, nie?
Mhm.
No i w chwili, gdy wykryto u mnie nowotwór, tam miałem amputację, wiesz co, pamiętam, no tak troszkę przez mgłę, bo w ogóle ten o, o, okres czasu mam taki trochę przez mgłę, ale pamiętam, no, że faktycznie, bo to się dodaje mm, jakby te komórki nowotwór, czy tam te komórki zakażone do badania, później histopatologia przychodzi, yy, zadzwonili wtedy chyba do mojej mamy w ogóle, bo tam moja mama jest pielęgniarką i jakby cały ten proces to, to dzięki niej tak naprawdę zawdzięczam, bo szybko ogarnęła lekarzy i tak dalej, i tak dalej.
Ty pamiętasz ten dzień, kiedy Ci powiedziano o tym? Do badania histopatologicznego, tak.
Więc zadzwoniono do nas, pojawiliśmy się w placówce, no i powiedzieli, że nowotwór, że trzeba wyciąć, trzeba chemię i później zobaczymy, co dalej.
Płakałeś?
Płakać nie płakałem, jakoś tak, nie wiem, nie było to chyba takie doświadczenie, że, że się płacze, tak mi się wydaje.
Mhm.
Byłem taki przygnębiony, zgaszony i nie wiedziałem po prostu, czego się spodziewać. Byłem jakiś taki, no taki właśnie byłem, że kurczę, co teraz, nie?
No właśnie, co się wtedy myśli?
O, z czym to się je, wiesz, nowotwór to coś z włoskiego? <laughs> I tak mówię, okej. No i tak przedstawili mi, że po prostu y, chemioterapia będzie, no i później może węzły chłonne będą wycinać, bo gdzieś tam były powiększone, no to te węzły chłonne też wycięli. Później miałem niedrożność jelit, bo tam się zrosły jelita.
Tak, z tego co wiem, to ty skutki tej chemioterapii odczuwasz po dziś dzień.
No, tak naprawdę dzi- do dzisiaj, wiesz, bo to no cięcia na brzuchu, mam kilka cięć na brzuchu, to też pociągnęło gdzieś tam cały aparat ruchu tak naprawdę.
Mhm.
I mi się też popsuło biodro, kostka i jedno jakby taki efekt domino trochę, nie? Że nie niby tylko nowotwór, nowotwór, bo tak naprawdę przez ten nowotwór może, może, bo nie wiem, może mam blachę w kostce, nie? Bo to tam miałem złamanie.
Mhm.
Yy, więc jakby dużo rzeczy, odporność też mam gorszą, muszę troszkę uważać na to wszystko, gorzej się regeneruje, no brak tych węzłów chłonnych, no to też jakby za sobą niesie kilka tam gorszych aspektów zdrowotnych. Yy, no muszę się pilnować, ale aczkolwiek dał mi fajną taką mocną psychikę yy, i też odciągnął od tego świata takiego właśnie zatracania się, bo ja grubo właśnie leciałem w imprezy, yy, nie miałem jakby takich yy, życiowych gdzieś tam aspiracji, celów, no właśnie mówiłem, zostanę wojskowym, będzie super, będę gdzieś tam Kurde, miał karabin i ten, a fizyczny byłem ogólnie od zawsze, więc tam podciąganie, bieganie, pływanie, więc dobrze mi wychodziło.
Mhm. Celów.
Testy sprawnościowe w ogóle zdałem. Ja się w ogóle dostałem do tej szkoły jako wojskowy, nie? Byłem tam na liście rezerwowych, bo zabrakło mi dosłownie kilka punktów, no i kilka osób chyba zrezygnowało, no i ja wskoczyłem jakby na ich miejsce, mogłem wejść do tej szkoły, no ale po prostu powiedzieli, że po nowotworze, po amputacji, bo ja miałem amputację jądra, to jednak nie mogę zostać wojskowym. No i mówię takie, kurde.
Mhm.
<laughs>
No i co się stało w tym dniu, kiedy już usłyszałeś, że jesteś zdrowym człowiekiem? Bo wydaje mi się, że to jest niesamowite.
No i tak i nie, powiem Ci.
Czy coś to zmieni? Nie?
To takie, kurczę, bo to taki jest długi proces strasznie. Tak naprawdę taki proces, że mm, te wszystkie y, zabiegi, operacje, chemioterapie i tak dalej, to trwało prawie dwa lata, no pra, prawie trzy, no ponad dwa lata lekko.
Mhm.
No i po tym co miesiąc, czy tam co trzy miesiące, co pół roku są badania kontrolne, raz większe, raz mniejsze, jakieś markery nowotworowe. Więc tak naprawdę do mojej pani onkolog, no już, już mówiłem siemanko, <laughs> to znowu ja. No i po pięciu latach od wykrycia, od chemioterapii mówią, że już po prostu dostajesz papiery, zdrowy człowiek. No i tak naprawdę to u mnie niczego nie zmieniło, bo mm, ja już się czułem zdrowy po tym wszystkim.
Mhm.
Ja już mówiłem, nie ma opcji w ogóle, żeby nowotwór wrócił, ja już jestem po wszystkim, już czuję się świetnie, w ogóle Herkules, mogę przenosić góry. Więc jakby dużo mi to nie zmieniło. Tak, szczerze powiem, że no takie okej, dzięki, lecimy dalej.
Nie docenia się bardziej życia teraz?
Docenia się, bardzo, mówię Ci, ja po prostu, dlatego ja jestem taki uśmiechnięty, bo nie trzeba wiele do szczęścia. Po prostu ja widzę, że jest słońce, że mam co zjeść, gdzieś tam się ubrać, sobie pokopać worek i jest fajnie.
Mhm.